Alohomora.
Cześć! W minioną niedzielę mieliśmy przyjemność uczestniczyć w imprezie zorganizowanej przez Brzeską Grupę Terenową. Impreza nosiła nazwę Zakończenie sezonu z Brzeską Grupą Terenową. Chociaż nie wiem, czy to jest grupa, czy to jest gruba, bo na stronie reklamują się, że oni są grubi. Nie widziałam tam żadnego grubaska. Lubią sobie zjeść, ale nie wydaje mi się, żeby byli jacyś tacy już do leczenia czy coś. Ale wróćmy do imprezy. Zabawa odbyła się w Jadownikach, na terenach bardzo górzystych i jako że przez ostatni czas dużo popadało, bardzo podmokłych. Także nie było mowy nawet o tym, żeby poruszać się tam bez wyciągarki, ponieważ ciężko było chodzić na nogach, a co dopiero jeździć tam jakimkolwiek samochodem. Ale wszyscy mimo to bawili się świetnie. Impreza zorganizowana była gratis dla wszystkich, którzy przyniosą ze sobą pietruszkę. No i pietruszka była również do wygrania w tej imprezie. Jakże mogłoby być inaczej? Kulinarna nagroda od Brzeskiej Grupy Terenowej. Można sobie było od razu przyrządzić jakąś sałatkę jarzynową albo krem z pietruszki. A tak na poważnie. Było naprawdę fantastycznie. Świetna zabawa. Bardzo brakuje nam takich imprez tutaj w okolicy. To jest świetna inicjatywa tych chłopaków. Także naprawdę śledźcie ich stronę i czekajcie na kolejne rajdy, ponieważ z tego co mi wiadomo, na wiosnę szykują super imprezę i wydaje mi się, że nie może tam zabraknąć również Was.
Tam też coś cieknie.
Benzyna, chłopie!
Ty, paliwo, paliwo!
Bogato, bogato benzyna cieknie.
Kurwa, wyprostuj!
Za dużo zalane. Co?
Paliwo!
Bo to jeszcze było, kurwa, przed wyborami, kurwa. Teraz to już chuj.
Jeszcze na Orlenie zatankowane. A jest korek wkręcony? Chuju, wyprostuj się to auto, szkoda paliwa, co tu się dzieje, ej! Ciśnienie idzie nam na bak.
Kurwa, stać nas! Nie idzie ci.
Co jest, kurwa?
Celone jest, chłopie.
To wyprostuj to auto.
No tak było. Nie zmyślam.
Jakie są prawdopodobne przyczyny tego wykolejenia?
Najprawdopodobniej albo szyny, które nie są równe, albo po prostu, no, tak jak mówiłam we wcześniejszym wejściu, szyny były złe, a podwozie też było złe.
Dziękuję. Dziękuję, Ewa. A zatem przyczyny techniczne najprawdopodobniej spowodowały to wykolejenie.
Ledwo wchodziłem i ledwo wychodzę.
Paweł, włącz 4x4.
Naziską!
Dobra, Marcin, on se poradzi.
Poradzi. Już to wyjechałem.
Ja, ale żeby sobie kurwa pilota nie odcinał.
No ciągnę. Do przodu.
Daj do przodu, daj do przodu, daj do przodu.
Piece of shit, nie tędy, nie tędy!
Kurwa, ha. Koła w tamtą stronę daj. Czekaj, okej. 17.
Wolniej, wolniej! Na końcu drogi może być fotopstryczek. Zatrzymaj się! Czesiu chce siku. Czas na przerwę.
Tarzan!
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 Halo?
Co za jakieś prymitywy naściągały do dżungli tego szmelcu?
Może się szczotki kurwa zawiesiły.
Młotka?
Siekierę tam mieli chłopaki.
Mi się wydaje, że może tego smaru dałeś za dużo.
Nie no, do silnika nie ma smaru w silniku, no co ty?
Zasmarował wszystko? Wirnik?
Przynieść ci tą siekierę?
Dawaj. Jak możesz.
Wyrusza ekspedycja kierowana przez nie mniej słynnego podróżnika, wawelskiego smoka, któremu w niebezpiecznej wyprawie towarzyszy książęcy kucharz
<laughs> Bartolini Bartłomiej, herbu zielona pietruszka, mamma mia. Do usług.
Ich śladem podąża tajemniczy Don Pedro. Caramba! Szpieg z krainy deszczowców.
Podam wyniki. Oczywiście, że podam wyniki, ale nie ma tutaj osoby, która wygrała ten rajd, a wręcz wszyscy wygrali ten rajd. Żaden z Was nie powinien czuć się przegrany, mimo że zdobył 2 albo 5 pieczątek. Albo nawet jak rozrusznik w sercu komuś padł, to mimo wszystko warto było.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zmotywuj nas do dalszej pracy i zasubskrybuj nasz kanał.